No, jest godzina, yy, dochodzi, jest za piętnaście dziesiąta. Już się okręciliśmy. Yy, ja mam swoją kabinę pod mostkiem na dziobie, że tak powiem, na przodzie statku. No i jesteśmy już frontem do wypłynięcia z portu i zaraz chyba będą wypływać, a ja idę umyć kły i idę w kimono. Nie ma wiatru, nie będzie bujało, bo to jest jack-up, także on troszeczkę też inaczej y, reaguje na fale, no bo jest troszeczkę innej konstrukcji, że tak powiem, y, kadłub statku niż w normalnym statku, czy to offshore'owym, czy chociażby nawet w promie, tak? My mamy y, kadłub, że tak powiem, prosty. Mm, nie ma tej całej stępki i tak dalej, tak? Jest troszeczkę inna budowa, jak sobie w internecie sprawdzicie, to zobaczycie. No ale mówię, nie ma wiatru, także powinno być yy, fajnie i przyjemnie, także. On będzie dużo wolniej płynął oczywiście niż normalny statek, tak? No ale do rana, no nie, nie, do rana nie dopłyniemy. Będziemy, mamy do przepłynięcia czterdzieści dwie mile morskie. No to nie, to rano jeszcze nie będziemy na miejscu docelowym. No jeszcze się widzimy, okręca tutaj powoli. No wy, wy tego może nie widzicie, chociaż nie, widzicie jak się przyjrzycie. No, obiera dobry kurs i zaraz będziemy dawali tak zwaną dzidę. No dobra, dobranoc, do rana. Za nami jest miasto, znaczy port, przepraszam. Tutaj może widać, o, wypłynęliśmy. Na wprost jest ta wyspa, na którą te małe promiki pływały. A my wypływamy na otwarte morze.
No jesteśmy na miejscu, jest godzina jedenasta. Do turbiny A trzydzieści osiem będziemy zmierzali, ale to dopiero chyba po lunchu. I będziemy, że tak powiem, wyciągać nogi.